Labirynty. Nie. Backrooms. Nie. Co to za Shrek? Oj, co to jest za szereg i tak dalej? O! <laughs> Fajne to jest, że goni. Fajne. Nie, czekaj. Tędy? Tędy biegnę. Biegnę tędy. Tędy. To będzie trochę straszny film, ale się nie bójcie, bo jesteście ze mną. O. Przy okazji. O! Backroomsy. Backroomsy musimy przejść. Przejść do końca. Co to za osioł? Ja nie mogę. Co to za osioł? Przyszło mi powiadomienie. Ale zaraz odczytam. Uciekamy do drugiego poziomu. I jakiś klucz mamy. No ciekawe, jakiś. O, domki musimy znaleźć. Który to prawidłowy? To ten. Proste, będziemy szukać do każdych domów. O. Do kogoś innego. Inne drzwi. Czekaj. Zrobię przy tych drzwiach. Czekaj tu. Zdjęcie, czekaj. O, nice. Nice, nice, nice. Te? Spróbuj inne. Czekaj. My byliśmy w tamtym domku, w tym. A w tym domku? O, idziemy do drugiego, do trzeciego poziomu. Backrooms. Uuu. Co? Co to jest? Jakieś, co to jest właśnie? Dobra, przejdziemy, widzowie. Dobra, spokojnie teraz.
Przechodzimy. Ej, co to mamy? Ej, co to? Okularki! Wow, fajnie, fajnie mamy. Fajne są okularki. Ale wczoraj byłem na basenie, tak się pluskałem. Dzisiaj nie byłem na basenie, bo dzisiaj też miałem zajęcia. Ale nie poszłem, bo nie wyspałem się. No bo szkoła przecież. Przecież była szkoła, później informatyka, coś tam, coś tam. Nie wiem. Informatyki dzisiaj nie było. Ale fajnie by było na laptopach, na komputerach, no. Fajnie będzie. Gdzie nie? Na informatyce to mogę ja rządzić. Pani nie musi. Nawet. Iś, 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 iś. Uhuhu. To jest jakiś labirynt wodny? Zeszło mi 2 minuty. No to szybko by zleciało. I ja szybko przeszłem. Lecimy do kolejnego etapu. Następny etap to będzie czwarty etap. Labirynty, będzie strasznie. Trzymajcie się blisko mnie. Ja się już boję. Napiszcie, czy jest ktoś za mną. Co to było? Nara.